Dziękuję panu posłowi. Pytanie zadaje pan poseł SlawomirWorach, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę.
Dziękuję, Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Projekt omawiany dotyczy dostosowania przepisów do wyroku Trybunału Konstytucyjnego i usunięcia z przepisu takiego wymogu, aby decyzja o warunkach zabudowy konieczna do legalizacji samowoli budowlanej zabudowanej na, zbudowanej na obszarze bez planu zagospodarowania przestrzennego była ostateczna już w dniu wszczęcia postępowania rozbiórkowego. Celem postępowania legalizacyjnego jest ustalenie, czy samowola budowlana jest zgodna z ładem planistycznym na danym terenie, a więc zgodna z planem zagospodarowania przestrzennego, a w przypadku jego braku z przepisami odnoszącymi się do zagospodarowania terenu. Potwierdzeniem takiej zgodności inwestycji z planem zagospodarowania przestrzennego jest wydanie zaświadczenia przez odpowiednio wójta, burmistrza lub prezydenta miasta, a w przypadku braku planu wydania decyzji o warunkach zabudowy i zagospodarowania terenu. Samo usunięcie z ustawy wymogu posiadania przez inwestora prawomocnej decyzji już w chwili wszczęcia postępowania legalizacyjnego w bardzo niewielkim stopniu rozwiązuje problem, ponieważ najczęściej inwestor w ogóle przed wszczęciem postępowania nie występował o warunki zabudowy i wobec, i wobec obowiązku doręczenia jej po wezwaniu przez właściwy organ budowlany nie będzie w stanie uzyskać takiej decyzji w przeciągu kilku czy kilkunastu dni. W sytuacji, gdyby inwestor uzyskał ową decyzję w ramach postępowania legalizacyjnego, niweczyłoby to potrzebę dokonywania rozbiórki budynku, którego budowa w większości przypadków jest zgodna z ładem planistycznym.
Panie pośle, czas upłynął.
Już kończę, Pani Marszałek. Wobec powyższego jest następujące pytanie. Czy zmiana prawa budowlanego omawiana teraz nie powinna iść nieco dalej niż wynika to z orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego i proponowanych zmian poprzez wprowadzenie regulacji umożliwiającej wystąpienie i uzyskanie warunków zabudowy już po wszczęciu postępowania legalizacyjnego?
Dziękuję bardzo. Dziękuję panu posłowi uprzejmie.
Dziękuję bardzo.
Pytanie zadaje pan poseł Mirosław Pawlak, Polskie Stronnictwo Ludowe.